W tym nagraniu pokażę Państwu, w jaki sposób można przejmować dane z arkusza kalkulacyjnego, tworząc nowe tabele w programie OpenOffice.org Base. Załóżmy, że posiadamy tabelę z informacjami o uczniach i chcielibyśmy przejąć część tej informacji, np. nazwiska, imiona i datę urodzenia, do naszej bazy danych, która będzie zawierała docelowo te wszystkie informacje. W tym celu klikamy na źródło danych i tutaj widzą Państwo wszystkie zarejestrowane w systemie bazy danych. Domyślnie jest to opcja Bibliography, to jest wbudowana w system OpenOffice baza danych, ale też mamy bazę, którą stworzyliśmy przed chwilą, bazę semestr. W tym momencie nie posiadam jeszcze żadnych tabel, natomiast zaraz taką tabelę stworzymy. Wybieram sobie dane, które chciałbym przenieść. W moim przypadku będzie to nazwisko, imię, data urodzenia i przeciągam oraz upuszczam na wysokości wpisu tabelę w bazie danych semestr. W tym momencie pojawia się kreator, który pozwala mi stworzyć nową tabelę. Nazwę tą tabelę Studenci. Przy okazji tworzenia mogę zdecydować, co chcę, żeby się przeniosło. Czy zarówno dane, jak i definicja mówiąca, jakie to są typy pól, czy sama definicja, czy też być może w ogóle chcę dołączyć dane do już istniejącej tabeli. W tym momencie tworzę nową tabelę i chcę ją wypełnić danymi, a więc pozostawiam domyślnie obraną opcję definicja i dane. Jako że u mnie pierwszy wiersz to są nazwy kolumn, zostawiam tę opcję. Tutaj nie zaznaczyłem tej kolumny, ponieważ i tak jest to uporządkowane po kolei, a więc dodaję opcję utwórz klucz główny i nazwę go ID. ID będzie zawierał identyfikatory pozwalające mi na jednoznaczne określenie, który uczeń jest którym. Czyli nawet w sytuacji, gdybym miał dwie Anny Dworskie, byłbym w stanie po ich ID powiedzieć, o którą dokładnie mi chodzi. Klucz główny jest czymś mniej więcej takim, jak dla każdego obywatela Polski jest numer PESEL. Pozwala jednoznacznie powiedzieć, kto jest kim. Tutaj mogę wybrać, które z zaznaczonych danych chciałbym przenieść. Ja oczywiście będę chciał przenieść wszystko. Następnie mogę powiedzieć, jakie mają być typy danych. Tutaj widzą Państwo, że kolumna ID jest oznaczona symbolem klucza.
i ma typ pola integer, czyli liczba całkowita. Dla pól nazwisko, imię i data urodzenia domyślnie zaproponowany został typ pola tekst o zmiennej długości i z długością do 255 znaków. Nie są to wpisy wymagane, więc może się zdarzyć tak, że wpisałbym na przykład tylko imię i nazwisko, ale na przykład bez daty urodzenia. Gdy już skończyłem, tworzę sobie tabelę, która jest teraz widoczna po wejściu do Base'a, tabelę w liście tabel. Jeśli teraz kliknę, zobaczę, że mam listę wszystkich uczniów, których przejąłem z arkusza kalkulacyjnego.